Dobry. Ten filmik będzie tylko na kanale specjalnym MikoLajks, ponieważ nikt go nie zobaczy, bo dopiero co założyłem kanał i ma trzy suby. Może dam linka. Yy, w każdym razie dzisiaj w tym filmie, słuchajcie, będziemy sobie rozwiązywać test z wiedzy ogólnej czterdzieści pytań. Najdłuższy, jaki znalazłem chyba dotychczas. Yy, no i tak, zobaczycie, czy jestem mądry, czy głupi. Yy, nie przedłużając, pozdrawiam autora, czy tam autorkę quizu. Znalazłem sobie w internecie, wygooglowałem po prostu. Zaczynamy! Stolicą Albanii jest Tirana. Irbis to zwierzę należące do rodziny, oczywiście, że kotowatych. <clears throat> Rzymska bogini Westa była patronką. Hmm. To albo to mi mówi, ale... Nie, na pewno nie sztuki i rzemiosła. Deszczu i burzy. Zrozumiem. Kurde no! Zawsze pierwsza myśl. Nieważne. Skąd pochodził Louis Braille, twórca systemu wypukłego pisma dla niewidzących? Oczywiście, że z Francji, nawet to takie nazwisko imię. Braille. Oczywiście Louis. No. Oczywiście, że tak. Chorobę zwaną boreliozą przenoszoną między innymi przez kleszcze, a wywołują ją bakterie chyba, nie? To było takie... Nie, <laughs> nie byłem do tego w ogóle pewny, a tak mi się po prostu wydawało, intuicja. Poiscencja. Okej, nie znam się. Kwiatek za bardzo. Mongolia czy Hiszpania? To co, googlujemy, nie no. Mongolia. <clears throat> Kto jest autory, autorem ballad i romansów? W dziewiętnastym wieku Adam Mickiewicz. W dziewiętnastym tak. Przy, no tak. On się urodził pod koniec osiemnastego. To ja wiedziałem. No nie! A Karkonoszy wiedziałem, że nie, bo byłem w Karkonoszach. Wydawało mi się, że to, ale dobra. Malarii to...
Żółta gorączka. No tak mi się wydaje, bo tak słyszałem chyba, że to tak się nazywało. No nie, no znowu. Dobra. Oka, to to wiem. Bo, przepraszam, muszę czytać pytania. Co w gwarze podhalańskiej oznacza słowo kierdel? Nie ma pojęcia, szczerze. Haft na odzieży. No właśnie, nie wiedziałem totalnie. Góra Synaj w, w, w Egipcie. Boska komedia Dantego. W którym wieku? Nie wiem. Uwaga, strzelam. Nie strzeliłem. W którym z tych krajów językiem urzędowym jest kataloński? <laughs> Jest yy, lipidem? Oczywiście, że tak. O, znowu porażka. <clears throat> Zrobiłem cięcie. <clears throat> Muszę się napić, widać mnie. W którym z tych krajów językiem urzędowym jest kataloński? Wydawało mi się, że tutaj. Mm, nie. No nie, nie to zaznaczyłem. Mi chodziło, że nie. Powiedziałem to wcześniej. Yy, żona Gomeza Addamsa. Nie wiem. Nie wiedziałem. Stolica Armenii? Erywań. Er, Erywań. Niemiecki czasownik schreiben. Nazywa pisać. Nie znam się na niemieckim, ja miałem... Czy coś tam się znam, bo wygooglowałem sobie i w ogóle. Ale ja mam rosyjski, <clears throat> bo ja jestem z Mazowsza, z bardziej wschodu Polski. Ja się uczę rosyjskiego w szkole. <laughs> To w ogóle. Jednostką układu... Nie. Jeny. Ładunku elektrycznego w układzie C jest... Yy, Kolumb, tak? Czy W? Kolumb. Dobra. <clears throat> Jak zachowuje się ktoś, kto nie daje sobie dmuchać w kaszę? Hmm. Nie daje sobie dmuchać, czyli jakby ja się nie dam nikomu lekceważyć. Wtrącać się w swoje sprawy. Narwany gwałtowny odrzucam. Ja ci się nie dam tego. Tak logicznie, środkowe mi się wydaje. O, myślałem, mniej więcej tak myślałem. Miejscowość Kórnik, słynąca z między innymi zabytkowego zamku i arboretum, znajduje, arboretum, znajduje się w, miejsc- w województwie.
No. O nie, nie wiedziałem. Owoc na zdjęciu to papaja jest. Robert Gal... Galbraith. Nie wiedziałem. Skła- składnikiem polenty. Nie wiem. Nikobary to archipelag położony u wybrzeży Alaski na Oceanie Spokojnym, między Zatoką Bengalską a Morzem Andamańskim przy wschodnim wybrzeżu Kanady. Pomiędzy Zatoką Bengalską a Morzem Andamańskim. Ilustracja przedstawia bohaterów filmu. W głowie się nie mieści. <clears throat> Czy zdrowy człowiek jest w stanie usłyszeć dźwięk o częstotliwości, o częstotliwości dziesięć M H S? Coś było pomiędzy, nie jestem pewien, albo piętnastu, albo dwudziestu. Eee, <laughs> tak zawsze było. Mi się wydaje, że chyba od piętnastu H S. Chyba że to coś ma bardzo dobry słuch. Więc wydaje mi się, że raczej nie. No, wiedziałem, że coś pomiędzy dwudziestu a dziesięć. Tak mniej więcej, byłem bardzo blisko. Kto jest patronem portu lotniczego w Poznaniu? Yy, przepraszam, nie mówiłem. Henryk Wieniawski. Aktor na tym zdjęciu to... Kojarzę, ale naprawdę, jak mam takie <clears throat> imiona i nazwiska zagraniczne, to ja, to ja nie wiem. No właśnie. Tak to nie kojarzę. Czeczotka to nazwa niewielkiego ptaka wędrownego. Znam się, uwierzcie mi, bardzo na zwierzętach. Na koniec odcinka wam coś pokażę. Uwielbiam. No i patrzcie, ładny, ładny ptaszek. Bardzo ładny, ocencie. W województwie Nidzica. Warmińsko-Mazurskim. Przyprawa na tym zdjęciu to... Strzelam. <laughs> Ale dobry strzał mam. Masakra. Aksamitna rewolucja w Pradze. osiemdziesiąty dziewiąty rok. <clears throat> No. Coś mi tak jeszcze raz się napije. Tombak jest stopem dwóch metali. Miedzi i cynku. Kim była Zofia Stryjeńska? Ona mi się raczej z tym kojarzyła, z tym ostatnią. Albo to, albo to. Na pewno nie środkowe. Tak mi się kojarzy. Jest! Mam! A że zaznaczyłem. Może to trochę było jak strzał, ale na pewno mi się kojarzyło, że albo rysowniczką, albo poetką i pisarką.
O! To jest y, wombat. Wombat. Lubię te zwierzęta, ich zdjęcia. Fajne są. Fajne. <laughs> Kazimierz Wielki. Jest z czwartej klasy podstawówki, słuchajcie, także nie ma co. Nauka medyczna zajmująca się leczeniem chorób układu oddechowego to ostatnie pytanie. Miało być czterdzieści. Pulmonologia. O! Okej, nie zauważyłem. Jeszcze to pominąłem. Duncan, Malcolm, Banquo, Trzy Wiedźmy, jaki tytuł nosi utwór Szekspira, w którym pojawiają się te postacie. To albo to. To albo to. Na pewno nie to. <laughs> Ale strzał! Widzieliście to, koledzy i koleżanki, tak, i czymkolwiek jesteście. dwadzieścia siedem punktów z czterdziestu. Możesz się poszczycić wyjątkowo bogatą wiedzą z różnych dziedzin. Od geografii przez biologię po nauki humanistyczne. Ja w ogóle będę się kierować w, w kierunek humanistyczny i będę psychologiem. A kto wie, czy mi się, takie mam plany oczywiście, czy mi się zostanie, uda jakoś wybić na YouTubie. A raczej nie, ale wyświetlenia mam dobre i za-, mogę zarabiać na reklamach. Tylko tysiąc subów wbij. No ale dobra, no. Wynik dobry. Zaraz wam coś pokażę. Pokazywałem już milion razy. Proszę bardzo. <clears throat> Takie atlasiki. Reklamacja. Kto się interesuje zwierzętami, to ma. Jeszcze tutaj. Po dziesięć dwanaście złotych. Chyba pamiętam, że od dziewięciu. W wieku ośmiu lat zacząłem zbierać. Proszę bardzo. Jeszcze pójdę. Rozpierdziel narobił. Jeszcze tu. Rozumiesz? O, jeszcze. Proszę bardzo. I proszę bardzo. Jeszcze mam ich z pięćdziesiąt więcej, ale nie chce mi się wyjmować. Także kończę film. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Czy jestem mądry, czy głupi. Cześć.